Jestem osobą starą, nie chcę powiedzieć seniorem, bo to już jest tak oklepane i chcę powiedzieć coś w imieniu tych starych ludzi. Nimi się nikt nie interesuje, żadna partia nam nic nawet nie obiecuje, ponieważ my nie mamy żadnych form nacisku na rządzących, a również i na opozycję, więc nas po prostu w kraju nie ma. Są olbrzymie problemy dla starych ludzi w naszym mieście w Łodzi. Ludzie nie mogą wsiąść na przystankach do tramwaju, bo są zbyt niskie poziomy. Brak na to pieniędzy, nie brak pieniędzy na Dziwoląga, który jest koło centralu, nie brak pieniędzy na stadiony, na boiska. Dla starych ludzi pieniędzy nie ma. I jeszcze jedno bym chciała powiedzieć. Gdyby w Polsce była monarchia, a byłaby tak stara królowa jak Elżbieta druga, to by ją szybko zde-, zdetronizowali, wybraliby albo modelkę, albo młodego piosenkarza, bo młodzi, starzy ludzie w Polsce nie są słuchani, są lekceważeni i, i nikt ich problemami się nie interesuje.